Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jest taka niecierpliwość. Masz wrażenie, że wszystko, co robisz, pozbawione jest głębszego sensu. Myślisz, że umyka coś przed tobą, a nie umiesz tego zatrzymać i nazwać. Czas szydzi z ciebie i nie wiesz, jak z nim negocjować. Twarze przyjaciół usuwają się w przeszłość, bólem przeszywając pamięć. Wiesz, że nic nie jest trwałe i nic nie jest pewne prócz śmierci. W miejscu planów i marzeń szukasz odprysków albo pytasz, jak zatrzeć je w pamięci. Wybaczasz tym, którzy cię opuścili, ale nie zapominasz. Trafiasz na zamknięte drzwi, ale pamiętasz, co jest za nimi. Nie wybierasz zdeptanych ścieżek, chociaż zostały na nich twoje ślady. Ciągle przywołujesz zapach łąki i bezpieczny szum strumienia. Szczere rozmowy i serdeczny śmiech miały być gwarantem na przyszły czas. Żarna mielą cierpliwie. Wysłużony mechanizm skrzypi, zacina się, wymaga przeglądu. Ale jest taka niecierpliwość w tobie, która nie pozwala zebrać myśli, gdy szukasz tych właściwych słów.
Czytał Bogdan Dmowski.